Cześć, tu Ola Żelazo. Zapraszam Was serdecznie na ćwiczenia na zdrowy, mocny i zrelaksowany kręgosłup. Skupimy się głównie na jego dolnej części, żeby poczuć taką błogość po dzisiejszej sesji, świetny nastrój, dobre samopoczucie i przede wszystkim pozbycie się dyskomfortu i bólów, jeśli takie występują, a jeśli nie, to wszystkim nam te ćwiczenia pomogą. Zapraszam serdecznie. Dzisiejsze ćwiczenia to będzie relaks i w każdej pozycji mamy się czuć po prostu bardzo dobrze i przyjemnie. Jeśli któraś z pozycji będzie sprawiała jakiekolwiek bóle, to ją omijamy albo robimy wariant, który pokaże, że będzie trochę łatwiejszy. Siadamy na końcu maty, na piętach. Możemy zadrzeć palce stóp, jeśli grzbiety stóp nam teraz na to nie pozwalają, żeby je ładnie wyciągnąć. Grzbiety dłoni układamy na udach, wnętrza dłoni kierujemy do góry, kciuki kierujemy na zewnątrz i ta pozycja już pozwala nam ładnie otworzyć klatkę piersiową, barki daleko od uszu. I teraz chcę, żebyśmy zrobili kilka ćwiczeń oddechowych, które pozwolą nam otworzyć klatkę piersiową i przygotować nas do dalszych ćwiczeń. Z wdechem spróbuj połączyć ze sobą łopatki, ale niech to będzie taki delikatny ruch, jednocześnie ściągając kość krzyżową w dół, żeby wydłużać lędźwie. Z wydechem rozluźniamy się. Z wdechem to, to nie jest jakiś spektakularny, duży ruch, to jest właśnie takie poczucie własnego ciała, żeby klatka piersiowa była uwypuklona, natomiast plecy wydłużone bez żadnych niepotrzebnych przegięć. I wydech. Wdech, otwieramy klatkę piersiową, wydłużamy dolne plecy. Wydech. Rozluźniamy i ostatni raz staramy się połączyć ze sobą łopatki, nie unosimy barków, barki cały czas daleko od uszu. I teraz chcę, żeby broda powędrowała do mostka. Opuszczamy głowę, wydłużając tył szyi. Mhm. Chwilę utrzymujemy pozycję i z wydechem rozluźniamy się. Przejdźmy teraz do klęku podpartego. Tak, żeby nadgarstki znalazły się pod barkami, kolana pod biodrami. Jeśli w tej pozycji będziecie odczuwać ból w nadgarstkach, to na chwilę przechodzimy do siedzenia, żeby dać troszeczkę odpocząć. Jednak takie właśnie, taka pozycja powoduje, że nasze nadgarstki będą się wzmacniały, więc nie oszczędzajmy się aż tak bardzo. Zaginamy lekko łokcie, żeby nie było w nich przeprostów. I teraz tak, ustawiamy pozycję neutralną bez żadnych zagięć w kręgosłupie. I teraz z wdechem mocno podciągamy pępek do góry, tak jakbyśmy wciągali brzuch i żeby ten, ta dolna część brzucha podpierała nasze dolne plecy. Tak się właśnie czujemy. Jeszcze w tej pozycji chcę, żeby łopatki oddaliły się od siebie, żeby znaleźć przestrzeń w górnych plecach.
Trzymamy pozycję. Tej, tego ruchu nie widać, to musimy po prostu poczuć, dlatego ja to opisuję i z wydechem rozluźniamy, ale też jeszcze bez żadnych przegięć w kręgosłupie. Jeszcze raz wdech, podciągamy kręgosłup, patrzymy przed siebie, głowa jest opuszczona, tak żeby tylny, tylna część szyi była wydłużona. Oddalamy od siebie łopatki, utrzymujemy pozycję, brzuch jest napięty, brzuch trzyma nasze dolne plecy. Super. I z wydechem rozluźniamy. Ok, to teraz troszkę elastyczności, z wdechem koci grzbiet, spójrz na górę. Możesz troszeczkę pokołysać biodrami z jednej strony na drugą i z wydechem zaokrąglamy plecy, zbliżamy brodę do mostka i szukamy przestrzeni między kręgami. Z wdechem jeszcze raz koci grzbiet, patrzymy do góry. Z wydechem plecy okrągłe. Tutaj te ruchy też zróbcie takie, żeby nie czuć żadnego napięcia. Jeśli tutaj, w, szczególnie w kocim grzbiecie, teraz w tym plecach wklęsłych jest napięcie, to niech to nie będzie taki głęboki, kle-, głęboki, e, głębokie pochylenie, tylko płytsze. Pamiętamy o tym, żeby pracować mięśniami brzucha, mięśnie brzucha napinamy, rozluźniamy. Wdech, okrągłe plecy i wydech, koci grzbiet. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Pracujemy z oddechem. Wydech, patrzymy do góry. Wdech, koci grzbiet i wydech, patrzymy do góry. Damy teraz nadgarstkom troszkę odpocząć, położymy przedramiona na macie. Mhm. Biodra u góry i teraz jeszcze raz ten ruch. Podciągamy pępek do kręgosłupa, wydłużając dolne plecy, wdech i z wydechem wklęsłe. Taki trochę delikatniejszy ruch, dajemy odpocząć nadgarstkom, ale ładnie angażujemy plecy. Chcemy się pozbyć wszystkich bólów z dolnych pleców. Chcemy, żeby dolne plecy były po prostu zdrowe. Jeszcze raz wdech, podciągamy pępek do kręgosłupa. Z wydechem rozluźniamy i teraz chcę, żebyśmy pokołysali biodrami w jedną i w drugą stronę łagodnie, tak żeby właśnie zaangażować te dolne plecy, zaangażować kość krzyżową, rozluźniać je. Poczujmy się jak na dyskotece, jak na tańcach, rozhulajmy nasze biodra. One to naprawdę bardzo lubią. Świetnie, zatrzymujemy się w centrum, delikatnie podciągamy pępek do kręgosłupa i z wdechem unosimy jedną rękę, patrzymy na siebie spod jednej ręki i opuszczamy. To samo druga strona, wdech I z wydechem opuszczamy. Powtarzamy na stronę jedną. Aha, czujecie, co się dzieje w górnej części pleców, w naszych łopatkach, w plecach. One po prostu zaczynają pracować i się wzmacniać. Dobrze mieć mocne plecy. Opuszczamy z wdechem jeszcze raz i opuszczamy. Cały czas jesteśmy w pozycji podparcia na przedramionach i teraz zmieniamy ruch. Unosimy łokieć do góry, wdech i z wydechem kładziemy przedramię na macie. Wdech, łokieć do góry, z wydechem kładziemy przedramię na macie. Wdech i wydech. Pamiętajcie o tym, żeby pępek był podciągnięty do kręgosłupa. I wydech. I łopatka. I będziemy mieć mocne plecy dzięki dzisiejszym ćwiczeniom. I plecy nie będą bolały. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. Myślę, że nadgarstki wszystkie odpoczęły, dlatego jeszcze raz przechodzimy do klęku podpartego. Jeśli czujemy dyskomfort w kolanach, moi drodzy, co robimy? Podciągamy matę, zginamy ją, żeby było mięciutko, żeby było nam przyjemnie. Bo tak jak mówiłam na początku, ten trening ma nam przynieść dużo przyjemności, dużo korzyści i przede wszystkim pozbyć jakichś dyskomfortów i bólów. Wyciągnij lewą nogę do tyłu, na razie podparta na palcach, i prawą rękę do przodu. Teraz możemy utrzymać tę pozycję, wyciągając się ręką do przodu, nogą w tył, ale jeśli chcemy pójść krok dalej, podnosimy lewą nogę do wysokości biodra, to nie jest wysoko. I teraz chcę, żebyśmy razem opuszczali nogę i kolano i stopę, całą nogę jest prosta. Wdech i wydech unosimy. Wdech i wydech. Utrzymujemy balans. Najlepiej Wam będzie, jeśli znajdziecie punkt, tak mniej więcej dwadzieścia centymetrów przed sobą na macie. Zawiesicie na nim wzrok i skupiamy się tylko na ruchu ramienia i nogi. Wdech w dół, wydech do góry. Wdech, wydech. Jeszcze cztery takie powtórzenia. Wydech, wdech, wydech. I to też nie ma być jakieś mocne opadanie. Wszystko to są, to jest praca naszych mięśni głębokich. Wydech, jeszcze raz wyciągnijmy rękę, nogę, super. Opuszczamy i zmieniamy stronę. Prawa noga do tyłu, na razie podpieramy się na palcach. Wyciągamy lewe ramię w przód, tak żeby znalazło się przy uchu. Nie unosimy prawego biodra, chcemy, żeby biodra były symetryczne. I teraz właśnie w takim położeniu podnosimy prawą nogę, żeby znalazła się na wysokości biodra. To nie jest wysoko. Nie chcę, żeby było, żeby nie było niepotrzebnych przegięć w odcinku lędźwiowym. Odcinek lędźwiowy cały czas jest mocno wydłużony. Z wdechem opuszczamy rękę i nogę, z wydechem unosimy. Wdech I wydech. I gdy podnosimy rękę i nogę, chcę, żebyśmy czuli, żebyśmy dali ciału tak dużo przestrzeni, jakby ktoś nas ciągnął za rękę i za nogę. Pracujemy z oddechem. Wydech, wdech, wydech. Jeszcze chwileczka. Wydech, wdech i ostatnie cztery powtórzenia. Pewnie już czujecie, że pośladek przy tym ćwiczeniu też pięknie pracuje. Mocne pośladki również gwarantują zdrowe plecy, więc dlatego je też ćwiczymy. Ostatnie powtórzenie, zostaw rękę i nogę na górze, wyciągnij się jeszcze troszkę i opuszczamy. To było naprawdę dobre. Ja rozwinę sobie matę, jeśli mieliście zwinięte, to również, bo teraz położymy się na brzuchu, na przedramionach, właściwie nie na brzuchu, tylko na biodrach. Ręce mamy rozłożone na szerokość barków, palce mocno rozczapiżone i z tej pozycji, z pozycji sfinksa chcę, żeby wszystkie uszy oddaliły się od barków. Wszystkie, czyli dwa wasze, dwa moje, dwa, dwoje uszu każdego, żeby znajdowało przestrzeń między barkami. Czyli ja pokażę coś, czego nie robimy. Nie robimy tak, bo to nie ma sensu. My musimy tutaj szukać przestrzeni. To jest również piękne rozciąganie dla naszego kręgosłupa. Otwarcie klatki piersiowej, wzmacnianie mięśni. I teraz znowu podciągnijcie pępek do kręgosłupa, żeby kręgosłup był fajnie, mocno wydłużony i chwilę potrwamy w tej pozycji. Ja wiem, że ta pozycja może być nudna, dlatego, moi drodzy, zegnijmy prawą nogę, zbliżając piętę do pośladka. Wyprostujmy. Lewa noga. I tutaj ruch wychodzi tylko ze stawu kolanowego. Nie chcę, żeby plecy odczuwały ten ruch, ale tutaj wzmacniamy nasze tylne uda. Czyli też te mięśnie, które są odpowiedzialne za nasze plecy. Całe nasze ciało to jest połączony system i musimy dbać o siebie całościowo. Mhm. Zginamy jedną nogę, drugą. Cały czas pamiętamy o tym, żeby klatka piersiowa była uwypuklona. Nie zadzieramy niepotrzebnie głowy, żeby nie było napięcia w odcinku szyjnym. Możemy delikatnie zbliżyć brodę do mostka, żeby poczuć przestrzeń właśnie z tyłu szyi. I ostatnie trzy powtórzenia. Zbliżamy piętę do pośladka. Wydech. Dwa i wydech. Jeden. Odrywamy biodra, łączymy ze sobą paluchy stóp, kolana rozszerzone i przechodzimy do pozycji dziecka, opuszczając biodra na pięty. Wyciągamy się teraz, przechodząc palcami mocno do przodu i czując, jak nasze zewnętrzne żebra opierają się o wewnętrzne uda.
Patrzymy jeszcze na dłonie i próbujemy dłońmi jeszcze troszeczkę powędrować do przodu, żebym ja miała pewność i wy, że kręgosłupy się w tej pozycji rozciągają tak jak należy. Czujecie to? Fajnie jakby teraz klatka piersiowa już tak zaczęła dosięgać do maty, żeby ten odcinek piersiowy zrobił się wklęsły. Patrzymy jeszcze na dłonie, może jeszcze milimetr uda nam się pociągnąć dłonie do przodu. Jeśli mamy to, jeśli czujemy przyjemne wydłużenie, to przechodzimy dłońmi w prawą stronę. Układamy się wygodnie na prawym udzie i jeszcze raz wyciągamy do boku. Mocno, mocno, mocno. Czujecie teraz pewnie, jak fajnie rozciąga się lewa, lewy bok tułowia, ale nie zaniedbujemy prawego. Niech prawy też się wyciąga, dlatego prawą dłoń teraz jeszcze troszeczkę powędrujemy do przodu. I mamy to wydłużenie obu boków tułowia. Zegnij teraz prawą rękę, ustaw ją przy zewnętrznym kolanie i rotując lewą rękę grzbietem w dół, a wnętrzem do góry, obróć się patrząc przez prawy bark na sufit. O tak, kręgosłup też bardzo lubi to ćwiczenie. Postarajmy się, żeby pośladki nie odrywały się od pięt, od pięt. Jeśli tak się dzieje, to podłóżmy pod napięty, połóżmy złożony koc. Ok, wracamy do boku, przechodzimy dłońmi do centrum, jeszcze się wyciągamy, możemy tak się tutaj troszkę w tej pozycji naszej pokokosić i dłonie idą na lewą stronę, kładziemy brzuch na lewym udzie i wydłużamy. Wiem, że teraz fajnie się rozciąga nasz prawy bok tułowia, ale nie zaniedbujemy lewego. Czyli wyciągamy obie dłonie, pośladki doklejone do pięt. I teraz zginamy lewą rękę, ustawiamy ją przy zewnętrznym lewym kolanie, prawą dłoń natomiast odwracamy wnętrzem do góry i patrzymy przez lewe ramię w górę. Wdech, rośniemy, z wydechem mocniej się skręcamy. Zostańmy w tej jakże przyjemnej pozycji jeszcze przez dwa oddechy. Cały czas pracując, to nie jest odpoczynek, to są same przyjemności dla pleców. One się będą czuły po dzisiejszych ćwiczeniach po prostu rewelacyjnie. I wydech, wdech i wydech. Wyprostuj obie dłonie, wyciągnij się jeszcze na udzie i przechodzimy do centrum. Tak jest, o to właśnie chodzi. Jeszcze jedno ćwiczenie, które wykonamy z pozycji właśnie klęku podpartego. Będzie to przejście dłońmi do przodu, zostawiając biodra uniesione. I teraz w zależności od tego, na ile pozwoli nam elastyczność pleców, opuszczamy przedramiona. Możemy jeszcze mocniej wyciągnąć się tak, żeby odcinek piersiowy jak najmocniej zbliżyć do maty.
Super. O to właśnie chodzi. Zostań w pozycji przez chwilę. Możesz być podparta na przedramionach, na całych ramionach, na dłoniach, tak żeby właśnie poczuć w odcinku piersiowym kręgosłupa przyjemne wygięcie. Takie mm, zniwelowanie ewentualnie pogłębionej kifozy, czyli zaokrąglonych górnych pleców. To ćwiczenie bardzo fajnie pomaga w tym no, schorzeniu kręgosłupa. Ale to jest schorzenie, z którym my sobie bez problemu poradzimy. Dobra, z wdechem przejdźmy do klęku podpartego. I teraz, moi drodzy, to co lubimy najbardziej, czyli kładziemy się na plecach. Ok, pomalutku, pomalutku. Na razie może na przedramionach, żeby jeszcze raz nauczyć ciało tego ruchu, czyli uwypuklamy klatkę piersiową, oddalamy od siebie obojczyki, zbliżamy do siebie łopatki i trwamy. Jeszcze chwilkę trwamy. Mhm. Super, pięknie. Jeśli czujemy, że ta klatka piersiowa jest otwarta, jeśli czujemy, że nasze górne plecy robią się wklęsłe, właśnie niwelujemy to zaokrąglenie, to teraz przechodzimy do całkowitego leżenia na plecach, ramiona wzdłuż tułowia, nogi oparte na szerokość bioder i z wdechem, rolującym ruchem unosimy biodra. I teraz poprawiamy sobie barki tak, żeby oprzeć się na zewnętrznych częściach barków i łączymy dłonie pod biodrami, czyli splatamy w koszyczek. Nie za mocno biodra idą na górę, żeby nie czuć żadnego napięcia w dolnych plecach. Kolana zbiegają się do siebie, to jest też ważny ruch. Uda rotują do wewnątrz. Palce stóp delikatnie skieruj na we-, do, do wnętrza. I teraz staramy się utrzymywać ciężar ciała właśnie na zewnętrznych barkach. Nie patrzcie w monitor, nie ruszajcie głowy w tej pozycji. Staramy się brodę zbliżyć do mostka. Wydłużamy dolne plecy. Pępek podciągamy do kręgosłupa, kość łonową na siebie, natomiast kość ogonową ściągamy w stronę pięt. Mhm. Jeszcze chwilę będziemy trwać w tej pozycji, ale chcę, żebyśmy zmienili splot dłoni, czyli przekładamy o jeden palec w dół. Mhm. Opieramy palce, małe palce na dole, wydłużamy ramiona, oddalamy barki od uszu. Jeszcze chwilę trwamy, wzmacniamy się, wyciągamy kręgosłup, rozplatamy dłonie, bierzemy wdech i z wydechem rolującym ruchem opuszczamy kręg po kręgu. Tak, niech to będzie masaż dla naszego kręgosłupa. Jak już to mamy, To układamy ręce wzdłuż tułowia i zaczynamy przyciągać prawe kolano do klatki piersiowej, opuszczamy lewe. Super. I wydech. I wydech. W tych pozycjach leżenia na plecach nie e, unosimy głowy. Lepiej tej głowy nie przekręcać za bardzo w prawo, w lewo, czyli słuchajcie, co do Was mówię. Chcę, żeby szyja była wydłużona, żeby naprawdę to był nasz czas, nasz relaks. Ja mówię, bo ja to bardzo lubię. Mam nadzieję, że Wy się uśmiechacie, że już czujecie dużo przyjemności z tych ćwiczeń, które wykonaliśmy, ale jeszcze troszeczkę przed nami. Teraz przyciągnij lewe kolano, dodaj prawe kolano i obejmij dłońmi swoje kolana, jeszcze mocniej dociskając je do maty. Chcę, żeby wszystkie kości krzyżowe zostały doklejone do maty. Nie odrywamy ich, żeby właśnie w tej pozycji poczuć takie przyjemne rozciąganie dolnych pleców. Z wydechem poczuj, jak brzuch robi się ciężki, jak napiera na nasze dolne plecy, jak je rozciąga i przy okazji rozluźnia. I teraz troszkę zmienimy pozycję. Właśnie teraz chcę, żebyśmy oderwali delikatnie krzyż i opuścili. Wydech, oderwanie i opuszczenie. Wydech. Delikatny ruch rozciągający, tutaj też nic nie powinno boleć. Wszystko odbywa się łagodnie. Wydech, super. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Mhm. Wydech, zatrzymujemy kolana przy klatce piersiowej z oderwanym krzyżem. Trzy, dwa, jeden. Opuszczamy kość krzyżową i teraz robimy takie krążenia właśnie na tej kości. Kolana kierując w jedną stronę, zmieniamy kierunek, druga strona. Super! Tak właśnie ma to wyglądać, moi drodzy. Wyprostuj teraz prawą nogę, natomiast lewe kolano zostaw doklejone do klatki piersiowej. Prawa noga jest aktywna. Palce stóp skieruj na siebie, podciągnij rzepkę kolanową, poczuj, że ta noga mocno pracuje, natomiast lewa stopa rozluźniona, kolano blisko klatki piersiowej. To jest też bardzo dobra, przyjemna pozycja dla dolnych pleców, rozciąga nasze lędźwie i, i, i właśnie daje takie wytchnienie. Mhm. Ok, przyciągnij prawą nogę do klatki piersiowej, jeszcze raz, obie są blisko brzucha. Prostujemy teraz lewą nogę, natomiast prawa zostaje doklejona do brzucha. Pamiętam o tym, że noga wyprostowana jest aktywna, palce stóp skieruj na siebie, rzepkę kolanową podciągnij, delikatnie skieruj palce stóp do środka, żeby stopa nie spadała na zewnątrz. Udo zrotuj na, do, do środka, a stopa prawej nogi, czyli tej zgiętej, jest swobodna, rozluźniona.
Rozluźniaj prawą pachwinę, oddychaj, wdech i wydech, wdech i wydech. Przyciągnij lewą nogę do klatki piersiowej i teraz chcę, żebyśmy połączyli stopy, odłożyli stopy na matę, tak żeby znalazły się blisko bioder. Dłonie ustawiamy w zagłębieniach ud. Mhm. Na naszych biodrach. I teraz robimy taki ruch, jak chcielibyśmy odepchnąć od siebie biodra. Tak. Mhm. Możemy kciuki skierować do góry, będzie nam trochę wygodniej. Wydłużamy boki tułowia. Fajnie nam służą uda do tego, żeby jeszcze mocniej się wyciągnąć. Kolana opadają w dół, stopy są połączone. I chcę, żebyśmy w tej pozycji zrobili trzy głębokie oddechy. Możemy zamknąć oczy. Super, jak Wam jest? Mam nadzieję, że bardzo przyjemnie. I wydech. Wdech i wydech. I odpychamy się od naszych pachwin. Wdech i wydech. I rozluźniamy ramiona, ustawiamy dłonie wnętrzami do góry. Staramy się jak największą powierzchnią dokleić łopatki do maty. Szukamy jak zwykle przestrzeni między barkami i uszami. Teraz, moi drodzy, jest czas dla nas na to, żeby się zrelaksować, odpłynąć. Opuszczamy powieki na gałkę oczną. Czujemy ciężar całego ciała, jak ten ciężar napiera na ziemię, jak łopatki się rozpłaszczają, jak barki rotują się na zewnątrz. Jest nam po prostu bardzo dobrze. Wsłuchujemy się w swój oddech, nie przyspieszamy go, nie zwalniamy. Niech on będzie naturalny, połączony z nami. Ja bardzo dziękuję za dzisiejsze ćwiczenia. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze, że plecy się zrelaksowały, umysły oczyściły. Zapraszam Was serdecznie na kolejne wspólne treningi. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie kciuki i napiszcie, czy ten trening był dla Was dobry i czy rzeczywiście pomógł Waszym plecom. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnych razów. Pa! A my się oddajemy błogiemu relaksowi.